Ja na tym etapie nic, jeżeli chodzi o poglądy Sakowskiego, mnie nie interesuje, ponieważ zaprezentował na tyle dużo bezwartościowych poglądów, żebym ja wyszedł z założenia, że wszystko, co produkuje, jest bezwartościowe, nie? Na bogów. Zdecydowanie za późno zaczynam te streamy. Zobaczcie. 2177. Co to za godzina? Przedstawię wspierających na Patronite. Cześć. Robimy z Rudym krótką dogrywkę, ponieważ wideo, które zmontowałem, materiał z samego streama, być może nie dość jasno tłumaczył, z czym mamy do czynienia i na co patrzymy. Otóż to, co zobaczycie na samym początku, czyli piękny obrazek czaszki, to jest rzecz, którą Łukasz Sakowski wrzucił na początku stycznia na swojego Twittera. Niestety nie byłem w stanie pokazać całego tweeta, dlatego że, tak jak powiedziałem w materiale, jestem zbanowany Łukasza i no, nie miałem dostępu do tego, gdzie tłumaczył, jak fundamentalnie różnią się czaszki mężczyzn i kobiet i że w związku z tym transpłciowość niemożliwa or something, bo przecież czaszki się różnią. No i tak jak mówię w dalszej części materiału, jest to nieodróżnialne od takiej magicznej nauki z XIX wieku. By the way, Łukasz ostatnio się zachwycał XIX-wiecznymi naukowcami, co za ciekawy zbieg okoliczności. Nauki, która nazywa się frenologia i zajmuje się mierzeniem czaszek, żeby porównywać, którzy ludzie są lepsi, gorsi, a którzy być może nie zasługują na bycie nazywanymi człowiekami, wiecie. Z całą pewnością jest to przypadek, nie? Teraz do właściwego materiału. O, ja mam bana u niego. <laughs> Lol. No ja nie wiedziałem. Czekaj, kiedy mnie zbanował. Historia się nie powtarza, ale się rymuje. Dziwne, że nie pokazał, że kobiece czaszki są grubsze. Ale spoko, ja wam powiem tak, nie? To się niczym nie różni od frenologii. Bo powiedzmy sobie to wprost, nie? Ten wysryw Sakowskiego to się niczym od frenologii nie różni. W zasadzie, ty mówisz, ta osoba identyfikuje się jako kobieta, a on na to, ja muszę jej czaszkę rozjebać, żeby mieć pewność. Nie, to nie była frenologia, ponieważ tak, istnieją różnice w konstrukcji czaszki, ale jakie to ma kurwa znaczenie? W sensie, sorry, ale po pierwsze te różnice są znacznie mniej znaczące niż na tym obrazku i dużo lepiej z tego, co widzę, Prezentuje je zamiast na jakiejś czaszce z XV wieku. Tu macie obraz, gdzie jest różnica i widzicie, że jest szczęka inaczej ukształtowana i tych różnic jest sporo, ale o ile nie jesteście nałogowymi graczami, to przepraszam, nie pokazałem wam tutaj, o, tu macie przykład różnicy, ale znowu powiem wam tak zupełnie szczerze, nie? Jakby wy zdajecie sobie sprawę, że jeżeli umiarkowanie zamożna, nawet nie turbobogata, tylko umiarkowanie zamożna osoba transpłciowa kobieta umrze i zostanie po niej czaszka, to te występki, które, to tutaj wzmocnienie o to, które widzimy na tym obrazku, ono kurwa będzie nieobecne, ponieważ są dokładnie zabiegi chirurgiczne, które polegają na ścinaniu tych kości i jakie to ma kurwa znaczenie. Znajdziesz trupa i się nie jordniesz, no. To jest kurwa naprawdę to jest fenomenalne, że ten koleś tak bardzo już kurwa nie ma życia, nie? Że ten koleś, że on już do śmierci będzie kurwa tropicielem transów, no bo w wszystkim łudziłbym się, że są aż tak naiwni. Dziś przeczytałem w Edponecie, zastanawiam się po chuj to publikować, bo ktoś to kliknie, bo dostatecznie dużo ludzi to ewidentnie klika, żeby oni chcieli to dalej robić. Ktoś może czytać moje podejście do mediów jako cyniczne, ale ono naprawdę jest przede wszystkim szczere. Media mogą promować pewne narracje i pewne punkty widzenia, stosując konsekwentną redakcję i konsekwentnie ubierając pewne zjawiska w pewne historie. Natomiast z drugiej strony media zdają sobie też sprawę, że żeby móc sprzedawać te swoje narracje, muszą jednocześnie realizować oczekiwania ludzi. To znaczy muszą produkować dostatecznie dużo gówna, żeby ludzie zostawali na ich stronie. I rezultatem tego jest to, że na każdą wartościową historię, gorsza część tych wartościowych historii okazuje się tak czy inaczej bezwartościowa, ale to już inna rzecz. Na każdą wartościową historię przypada 10, które klikamy, dlatego że dany temat jest gorący albo że do danego tematu ludzie lubią wracać, nie? I tyle. Ja oglądam twój kanał przez chwilę o Sakowskim, jedną dobrą <laughs> rzeczą, jaką ten zjeb spowodował. Mówię, ja się dzisiaj dowiedziałem, że on mnie zbanował. <laughs> Ja myślałem, że ja nie wiedziałem, że on sobie zdaje sprawę z mojego istnienia, ale jak mnie zbanował, to może przez chwilę sprawiłem, że się chłopak gorzej poczuł i to już jest jakieś zwycięstwo. Ja na tym etapie nic, jeżeli chodzi o poglądy Sakowskiego, mnie nie interesuje, ponieważ zaprezentował na tyle dużo bezwartościowych poglądów, żebym ja wyszedł z założenia, że wszystko, co produkuje, jest bezwartościowe, nie? Uważam, że W przypadku wielu publicznych osób istnieje taki punkt krytyczny, po którym nawet jeżeli później powiesz coś mądrego, to tak już jest bezwartościowe, ponieważ wcześniej powiedziałeś tyle bezwartościowych rzeczy. I powiedzmy sobie wprost, <laughs> Sakowski jest mistrzem w mówieniu bezwartościowych rzeczy, więc I don't give a fuck about that person, niezależnie od tego, jakie są jego szczegółowe poglądy. Mnie zastanawia, na ile on ma jeszcze siłę rażenia, nie wiem, czy można to jakoś ocenić. Ja uważam, że on ma bardzo, że jego siła jest bardzo ograniczona, dlatego że okej, może to będzie kontrowersyjna opinia, ale moja opinia o Sakowskim jest taka, że z tego człowieka biją takie poziomy desperacji, że nawet ludzie, którzy są po jego stronie, w sensie zgadzają się z jego wartościami, koniec końców nie widzą sensu słuchać konkretnie jego, dlatego że po nim mega widać, że on desperacko zabiega o uwagę. Co znaczy, że jedyni ludzie, którzy go faktycznie słuchają i w jakimś minimalnym zakresie traktują poważnie, to są ludzie, którzy sami z siebie są już bardzo odklejeni. Szymek zawsze wysłucha, ale czy dla mnie Sakowski to już mało szkodliwy błazen? Ja bym nigdy nie doceniał, znaczy inaczej, ja bym nigdy nie przeceniał szansy na to, że jakaś gówniana osoba znajdzie nowy sposób, żeby być gównianą i relevantną, nie? W sensie do momentu, w którym on nie odejdzie hodować pieczarki albo kurwa czesać pingwiny na Arktyce, to nie możemy zakładać, że ten człowiek jest konkretnie, znaczy, że ten człowiek już nie może zrobić nic gównianego, nie? Natomiast jeżeli chodzi o niego tak bardziej szczegółowo, no to no on ma niesamowitą energię desperata. Samo to sprawia, że dla części ludzi on jest niezjadliwy. W sensie on teraz pomiędzy jedną awanturą, którą mu się uda wywołać, a drugą, on nie istnieje. To jest tak, że on dosłownie <laughs> wynurza się po powietrze. To znaczy on wie, że jak tylko przestanie mówić gówniane rzeczy i przestanie wymyślać nową, bardziej kontrowersyjną, a bardziej kurwa awanturniczą i karmiącą tą naprawdę skrajnie prawicową widownię pierdołę, to ludzie go przestaną słuchać. I on jest kurwa w takiej spirali śmierci. Ja wczoraj, jak omawialiśmy sprawę Wąsika i Kamińskiego, to mówiłem to o tym kurwa Szafarowiczu. To znaczy, nie oszukujcie się.
Sakowski nigdy nie znajdzie normalnej pracy. Co on robi, sprawia, że on jest niezatrudnialny. Nie dlatego, że nie ma ludzi o jego poglądach, którzy posiadają miejsca pracy, tylko dlatego, że dowolne normalne miejsce pracy, do którego on by trafił, nie będzie chciało się obchodzić z gównem związanym z zatrudnieniem, z konsekwencjami zatrudnienia jego, więc bezpieczniej jest go nie zatrudniać. Tak długo, jak do Sakowskiego nie dotrze to, że najlepszym rozwiązaniem jego życia będzie zamknąć mordę i pozwolić światu o sobie zapomnieć, tak długo on będzie musiał robić coraz bardziej desperackie rzeczy, żeby w ogóle udowodnić, że ma jakiekolwiek znaczenie w tym świecie. I ja uważam, że on jest zdolny do odpierdolenia czegoś tak ekstremalnie krzywego, że sobie tego jeszcze w tej chwili nie wyobrażamy. No ale to nie jest pochwała Sakowskiego, nie? Jaki jest... Całe jego zachowanie nie ma endgame'u, mordy. To jest... W tym momencie to jest po prostu spirala przegrywu, no. To nie jest koleś, który na końcu tej historii wyjdzie jako bohater. To jest koleś, który zdaje sobie sprawę, że koniec tej historii to jest koniec jakiejkolwiek uwagi skierowanej na niego. Chyba na budowie nie będą tego, nie będą pytać. No być może nie będą pytać na budowie, ale uważam, że on byłby kurwa dokładnie tak samo przydatny na budowie jak ja. A ja rozjebałem sobie plecy w wieku mniej więcej 14 lat. Ostatnio się żalił, że ze względu na aktywistów musiał zacząć pracę fizyczną na część etatu. To niech zapierdala, no. Mnie zawsze łożyli, że jak się nie ma w głowie, to się ma w nogach i <laughs> generalnie ewidentnie Sakowski jest dowodem na to, że jak się nie ma w głowie, to się ma w nogach, no. Tym, co mnie nieskończenie bawi w całej sprawie z Sakowskim, jest to, że jakkolwiek on by nie był, wiecie, tutaj, jakkolwiek on by się nie żalił, że jakim to wielkim cierpiętnikiem jest, to koniec końców mam wrażenie, że w stosunku do skali, tak, to ja słyszałem nieskończenie więcej przepowiedni tego, że kurwa nikt mnie nie będzie chciał oglądać, że nikt mnie nie będzie chciał słuchać i haseł, gdzie o, to co powiedziałeś jest bezwartościowe. I jedziemy. Imperium medialne się powoli, spokojnie, ale buduje. A Sakowski może tylko jojczyć, że go, o, aktywisty skasowały. Mordo, jakbyś kurwa Dalej udawał, że się znasz na nauce, to by cię nie skasowały, no tak ci powiem. Dwie nieskończoności u Karola Indakrowa, pojedyncze nieskończoności Flavius, I.M. Ber, Michał Gajek, WZK Janek oraz Aleksander Bratkowski. Osoby dające pizzę na Polski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Chrysku, Marok W, Kaja, Samrion, Fingal Shamisen, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, Frejtor Kemada oraz Konrad Warych. Osoby dające kawę z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Grub Mefisto, Piotr Strzemieczny, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Wiktor Okowski, Marcin Lalak, Borcuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Maciej Dzieliński, Jacek Stolarski, Bechanurt, Hipatia, Ryk Fos, Chris Poland, Aidan Chris, Ilius, Szefo, Bartłomiej, Erbirk, Maria Banani, Liczkoś oraz XLS. Dawcy kawy: Kropster, Jarosz Lublina, George Soros, Kola Maldorkyczyński, Blackburn.pl, Proton Nowy, Miejscowy, Iza Krzyżowska, Smoky Dora, Junkersium, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk 128, Kenny Dress, Tomuś, Adam Jasiu, 2, Dom Egg, Hagnon, Usagi, Nat, Miku 39X oraz Mapkowicz i wreszcie osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakandary Ciepecianty, Brisler, Jakub Zdzielem, Patimaster 3000, Bonboni 3, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczaja, Tomasz Olszewski, KTBM 32, Monika Piechocińska, Kot Gruszka, Fanerf, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Miriachia, Łukasz, Claudine, Soni, Link, Lucy, Zylwo, Noxen, Chikowi, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek oraz Aniela M. Jest was 4000 w tym momencie, kiedy to nagrywamy na YouTubie, jest was 99 na Patronite, jest was 2 260 na 280 na Twitchu i wszystkim wam dziękuję za to, że jesteście. Zobaczmy się znowu.